To co, dobijamy się w pary?
No.
Ja mogę solo.
Dobra, to ja Sajem, Pevor, Pago, dobra?
Ja na zaczepiaka będę od boku.
Pevor, dawaj długą idziemy.
Gdzie długo?
E, no mi dochodź.
Cześć, Sajem, no nie, chodź, zrobimy razem za rączkę.
Już to nie...
No ale w parach gracie, ty.
To nie...
Kurwa, niech was chuj, ty.
To bo... Chyba nie na, to nie na nasz poziom te pary.
No chyba ten. No.
Poszliście dwa na pięć, kurwa. To trzeba chyba razem parami atakować albo coś.
Nie no, w sensie, no my sami idziemy na jednego, a wy od razu też atakujecie kolejnego po innej stronie, no ale nie chodzi tak, żeby my walczyli, żebyśmy my walczyli dwa na pięć, potem Pasza jeden na pięć, a potem wy dwa na pięć chyba. No dobra.
Jaki call?
A, bo to już jest runda.
No.
Faktycznie. Chodź za mną, za mną Saju na top mid, a reszta do dolnej, reszta do dolnej. Dam wam smoka na bramę, dobra, Saju i pilnuj mi mid push. Okej.
No, no, no. Nate, Nate na długą w ogóle dali, ty.
Smoke B dali. I smoke'a B. Z beretami stoi.
Daję smoka bramę.
Dolny czysto.
Podejdźcie sobie na galę. No mam flasha na galę z długiej tutaj.
Nie ma gali. Na blisko.
Ja sprawdzę sobie jeszcze ten trupa.
Głębiej? To flasha mam na, teraz na głęboko.
Dawaj.
No, daj.
Nie ma.
Nie ma, nie ma.
Chcemy pikować już? Flesza dali.
Zaraz będziemy, nie, po moim
Smoke. Flasha
C T
flashu.
dali.
flesza dał. Oni chcieli grać długą na odbitkę chyba. Po fleszu, bo dał na galę.
Mhm. Będziemy im wchodzić zaraz, co?
No.
Ja flashuję górą tutaj, nie?
Dawaj.
Blisko był C T.
Flashuję, o kurwa, flash, bomb. Chujowo ten flash.
Tata mnie bije.
Za B S. Bomba została.
Leży A, leży C T.
O, kurwa, teraz przyszedł.
Aha.
We współpracy z C S G O Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem Maestro, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na C S G O Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie. Użyj kodu Maestro i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Z weźmiemy tą drugą znowu po flashu? A ja wtedy na eko? To fajnie zadziałało.
Możemy tak zrobić.
No dawaj flesza.
Flashuję.
Blisko długa jest.
Dawaj go, dawaj go.
Wejdźmy.
Chodźcie. Nice.
Trzech.
Kurwa, czek.
Jest to na razie, ale mogli wejść.
Nie spalimy wam dolny. Bo weźmy galę teraz.
Ja fleszuję tu. Daj flesza,
Smoke
Flashuję galę.
no.
flash night.
Bo...
Chyba się wyrzucił chłop.
Nie ma. Palę galę na blisko.
Może złapać długie, to jak zaraz
Spalić głęboko, Damian?
Paliłem.
Ja wam flashnę.
Głęboko.
No to dawaj.
Flashuję. Bo...
Trafiłeś.
To z dwóch klików? Nie.
Smołka dali.
Drugi smoke na B. Drugi smoke na B.
Mhm.
Odcięli na gali nas.
Dobra, Zro zrobimy to zaraz sobie. Chodź Mati, zostaw mi to smoka, please.
Co robimy?
Paczek strzela.
Zostaw mi to. Żeby Pevor, żeby mi tego smoka nie podniósł. Wyjdziesz
Co tu
A flesza?
tutaj, wyjdź stąd, Pevor.
się robi tam?
A co chcemy robić?
Egzeka Garo zrobimy sobie zaraz.
Daj, daj mi dwa flesze.
Dobra, ja sobie jeszcze daję smoke'a mid to B.
Smoke me to be może dać, no.
Kurwa, sprawdził teraz sprawdził.
Blisko brama.
C T jeden, no.
Dobra. Podchodźcie sobie. Spalę za B S i flashuję snajpera.
Ja flashuję za B S raz.
Flash, bum, bum.
Jest za besem. I C T.
Ja plantuję teraz, może skakać mi.
Leży.
Leży.
I new box, new box, new box, new box, skakuje.
Długa jest.
C T jeden.
Może długa.
C T.
Na blisko leży.
C T zero. Nice.
Dobrze.
Nie ma C T.
Nie, i gali nie ma.
Długiej też nie ma. Długa, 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 obity.
Długa.
Dwie kule dostał. Biegnie.
Gdzie biegnie?
Długa.
On nic nie dostał? Ale teraz.
Górny skrócił. Chyba.
Jest smoke idzie w ogóle jakiś.
Pierdolisz.
To oni zadali, to oni. O.
Do respa mogli, mogli wejść?
A nie, to ja mam z widy.
Kolejny ze schizofrenią.
Cicho, cicho.
Dobra, smoke zajdzie. To chodźmy do galę.
Gala leży. Palek deep.
Spalę teraz głęboko. To jest dwukliku,
Mhm.
Nie musisz, nie ma snajpera.
damy?
Dam, dam flasha wam tylko.
Dawaj, flesza.
Dobrze, nie, to nie palę.
Nawet z flashem pikujcie.
Dawaj.
Flashuję. Poszło.
Zero ma na środku.
No to za długo.
No kurwa, i bym spalił i bym...
Biegam do niego.
Ale co byś spalił, no?
A, dobra.
Jak? Jak?
Mieliśmy wypalać galę. Krótko, daleko.
Leży długa, leży długa.
Jak... No tak, żeby snajpera wyczyścić, no.
Tu czysto macie raczej.
Piotrek smokuje C T.
Ja bomby nie mam. Dwóch jest na środku, no.
Nie wiedzą o bombie?
Wiedzą raczej. Chociaż, nie wiem, może Xbox zasłonił. Mogli nie widzieć. Um, brawo.
Izak, strasznie wolno ten flash. My staliśmy odwróceni, powiedziałeś dam, dam flasha i jest cisza taka trzysekundowa.
Saju, daj A W P, ja dam A K.
No bo ja byłem na top midzie, no. Musiałem zejść na dół.
No to mogłeś powiedzieć nam, bo my staliśmy tak, jakbyś już miał rzucać, bo tak powiedziałeś, że dam wam flasha.
Mhm.
Nice.
Brawo, Ero.
Git. Nie rzucali nic na długą ogólnie.
Ja zafreszuję, Damian.
Gala jest, gala jest, macie galę, macie galę.
Nie widziałem gali. Dobra.
Śpiewam galę.
Dawaj.
Freszuję. Jest krótko prawo, krótko prawo, krótko
Ale.
Blisko gala.
prawo. Krótko prawo.
Mogę flashnąć go znowu. Flashuję go za plecy wam.
Super.
Wyjebałem mu.
Bum.
Jeszcze jeden był.
Super.
Możemy iść.
Zasmokowali go, zasmokuję, no.
Dali smoka. To chodźmy mid to B szybko. Chodźmy mid to B sobie zrobimy szybko. Ja smokuję mid to B.
Pam, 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 pam.
A za długą szedłem.
O Jezu, leży B.
Mhm.
Raz smokował galę kiedyś.
Clear raczej.
Raczej galę popchał. Uważajcie galę spod.
No zero.
Nice.
Znowu zafleszuję Damian. Poćwiczę, co?
Dobrze, dobrze, no no. Albo może boosta zrobimy też, przećwiczmy tę zagrywkę.
A to nie, jak gdzie?
Tutaj tu się ustaw,
Zajęli długą.
Tutaj?
tu, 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 tu. No, kucnij.
Może dać... Aha.
Tu.
Dobra.
O kurwa,
Uy. To trening,
Ja trzymam tą drugą.
wstań.
spokojnie. Jest?
Nie, do prawej może być.
Leży długa.
Nice.
Nie ma. Palę.
Chujoza, dam ci flesza za bramę, albo, albo wyjdź, sprawdź,
Palą galę, nie?
Pago daj.
sprawdź środek, Pago, za bramę. Od razu po smoku daję ci za bramę flesza.
Dobra. No i schodzi, dawaj.
Dasz flesza galę ktoś?
Tak.
O kurwa, nie zszedł.
Rzucam.
A W... A wupa była, nie, ale nie wiem gdzie, czy lewo, czy prawo
Nie ma
C T, C
nawet.
gali.
T, C T było. On w C T
Jest C T jeden,
Ja pójdę pierwszy
siedział ten obok.
ta, jeden C T jest.
po prostu, na długo pokażę wam go, okej?
No.
Nawet bez flasha.
B jest, B jest gościu.
Gitara. Przestrzał. Brawo. I zamknijcie A.
I B się gdzieś musi być.
W B sie.
Saju, smokujesz?
Nice.
Za B S leży.
Smokujesz, Saju?
C T, C T.
Dam z łapę. I fleszuję.
C T jest. Ja mam galę wam.
Jak padę za bezpieczną.
Trzymam, trzymam ci to, Jarek, wszystko.
Gala leży, jeszcze jeden.
Zajmuję new boxa. A dobra, masz. Gala jest?
A W P jeszcze. Nie, A W P gdzieś przy C T była. Ja mam galę całą.
Jest, przy smoku, za smokiem.
Ja go trzymam.
Okej.
New box może być. New box pikuje.
Jest new box, new box.
Obity, nice.
Brawo.
Weź A W P, proszę.
Dobra runda, panowie, ładnie. No.
Myślę, że mając wielką wiedzę taktyczną Mosika i swoją rękę, bylibyśmy lepsi niż Simple.
Może jak Jaro, zróbcie boosta, jak Jaro zabije, to przyspieszmy B?
Ja bym mógł długą spiko... A Paweł ma jeszcze lepszego, no.
No, Sajo mógł na długo. Sajo, Saja bym wypuścił na długo, ale ty się Sajo na, nie, za niebieską schowaj i
No
Mogę ci dać fleszę.
siedź za niebieską.
spróbuję.
Siedź za niebieską po prostu, żeby, bo oni mogą odbijać to drugie tempo, więc żebyś nie wychodził na
No, no, no spróbuję.
Zostaw fleszę, Paweł.
długo, tylko siedział za niebieską. A tutaj ty, ty, ty Pago, boostniesz Paszę raczej, chyba że jest Pevor?
Z... Ja bym zafleszował.
Mogę.
No to ty boostnij Pevor, a ty Pago zafleszył mu.
Jaro, ja ci dam tutaj centralnie przy ścianie, kucnę. Do lewej.
Dobra, dobra, więc od razu.
Aha, okej.
Chcesz mutę, Saju?
Super.
Jeszcze dolny, dolny jeszcze jeden chyba.
Zajebiście.
Dawaj boosta na galę chociaż.
Ale
Mam długą.
są środek, nie tam rozjebałem.
Jest mid jeden.
Jest długa jeden. Gala jeden.
Gala jest, o kurwa, no.
A wyjmijcie bombę?
Palę dolny.
Purple i wrócisz na długą? To jest trupa.
Dawaj knucie mu.
Nie no.
Ja zajmuję B sobie, zajmuję B. Ale wrócę do was.
Jest gala, jest gala. Super.
A dolny zabiłeś?
Ja dałem smoka na B i wracam.
New box, new box jeden.
Leży, leży trupa.
Weź A W P z trzemi, z trzemi, A W P knuciu.
Nice.
Mam.
Jak A W P masz, <laughs> kurwa?
Dobra, dobra. Damian, który wariant wybieramy?
Co? Wariant z boostem.
Ja wam flashnę tu galę. Ten bus za długo czasu chyba trwa, wiecie?
Musimy go przećwiczyć.
Nie, nie, nie. Tylko bliżej się ustaw, bliżej, bliżej. Nie tak daleko, tylko tu przy schodach aż.
Czekam na ciebie.
Smokuję bramę.
Tu przy schodach aż, tu, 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 no. No, no, kucnij. O tu, tu, o kurwa, no źle, tak samo się ustawiłeś.
Daj Saju boostami na środek.
No wstaniesz? O.
Jest smoke na bramie. Oni rozbijali.
Nie widzę gali, nie widzę gali.
Rozbili, rozbili, no.
Ja rozbijam sobie tego z granat. Rozbijam smoka.
O kurwa.
Dobrze na galę?
To pa, Jarek.
Sorry, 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 sorry.
Gala jest.
Słuchaj, skup się na długim. No, kurde.
Jest gala.
Mhm, idź, idź, idź.
Poczekaj, bo bym pa, pa...
Idź, idź, no.
Ja na, ja na pełnej. Ty trzymasz mida, nie?
Palisz?
Idę na tą galę.
Trzymam, trzymam.
No.
Te.
No.
Z dwóch kliku czy z jednego?
Nie, z lewego, z lewego. Dawaj. Ja pierdolę, no kurwa!
Izak ma smoka, nie? Dwa smoki są.
Tutaj leży smoke.
Dawaj, gramy, dawaj, gramy linię.
Zeskakiwał z elementu.
Gramy linię, Izak?
Wiesz co, no, ja dam, dam jedynkę po prostu.
Ja gram tą linię. No. Nie wiem, to chyba tu. O, co ja zrobiłem? To z dwóch miało być, kurwa.
Kurwa, wyszedłem długą, panowie.
Proszę Izak.
Palę B S.
Dacie flash na B?
Element leży.
Nie ma, nie ma.
Długa leży, długa leży.
C T, C T. C T, a dobra.
Flashuję C T.
Chodzę do B S-a.
Gala, nie, C T.
C T.
Paka na długą. Nie wychylam go.
No to już pal może ty galę po prostu tak jak ja. A ja będę...
Dobra, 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 zgoda.
To trzeba przećwiczyć, to trzeba przećwiczyć.
Ja w ogóle nie byłem świadom, że... Ja w ogóle nie byłem świadom, że tam jest
Ale...
Ale, ale, jak, ale jakie mie mieliście
taki piksel, że ten granat wróci.
On się cofnął do nas.
pretensje, że ja, że kurde nie pozwoliłem na spalenie gali wcześniej.
Ale no... No, no mieliśmy ogólnie, ale teraz też byśmy tego typa wykurwili, gdyby palaki w dwa weszły, to byśmy mieli, wiesz,
O.
Co robimy?
nie mielibyśmy ryzyka żadnego.
Ja pikuję znowu środek.
Teraz ja cię boostem, Mateusz, bo ty nie wiesz, gdzie boostować.
No pokaż.
Ja też nie wiem, ale spróbujemy.
No to jak ty chcesz się boostować?
Chodź, chodź, chodź.
Nie zajmują długiej.
Chodź, chodź.
Jest, mida nie ma.
Jeden B macie, jednego B macie.
Ej, teraz wyjdźcie, wyjdziecie po flaszu na midę teraz, wiecie?
Macie jednego B tylko, cały czas.
Dam wam flasza mid.
I co?
Podejdziecie?
Czekaj, czekaj. No dolny widziałem, ale...
Dobre, co?
Jeden długa, ale...
Mid flashuje, mid flashuje teraz.
Jest środek.
No.
Poszło. Bum. I mid to be gramy.
No.
Pas, bo możecie mieć zaraz plecki.
Tak, dam ci bombę.
Smoka?
O, so, bombę, Izak.
Halo?
Smokuję, no.
Kurwa.
<laughs> Tak.
<laughs>
O. O.
Flashuję okno.
I ten był...
Okno, ja mam full biało od nas, ty do chuja pana, no.
Ja mam biało.
Za boksem, za big boxem.
Kurwa. Co to za plecy?
To ostatni był w ogóle, ja pierdolę.
Ale zadyma w tej rundzie.
Kurwa, wąs, przecież my full biało
Kto to dał?
O.
dostaliśmy.
Nie rzucaj takich fleszy, bez sensu.
No, ale on wychylił, jak miałem flasha w łapie, no i dlatego.
Ale jak on wychylił, to ja miałem full biało, dlatego nie mogłem nic zrobić.
Nie, to, no to nie był mój flash. Bo jak on wychylił, to ja miałem flasha w łapie już tam pierwszego flasha dopiero.
Ja wychylam na B sobie, na pika. Weź mi dolny blok.
Oni być może z C T wrzucali przed nas flasha.
A dwa flesze dałeś, a gdzie dałeś dwa?
Kurwa, serio?
A drugi też był później na auto, to już było długo po tym, jak byliśmy.
No to tego też dostałem, stary, to jest...
Mi się, mi się wydaje, że oni zablokowali tego flesza.
A,
<laughs> O, odbił baniakiem, kurwa, z okna. Chujo, zadajmy buścika, jeszcze bym to przećwiczył.
e, palak mid mogło dolna być. Uwaga, nie spalę wam dolnych. Flashuję sobie mida raz.
Long po flashu chyba zajął.
Ale co ty, to ja to, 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 no to, to widzieć będę?
Palę wam dolną teraz.
No nie wiem, to widzisz coś?
No kurwa właśnie, czekaj. No, do prawej był.
O kurwa!
<laughs>
<laughs> Pal, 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 pal.
Nie ma smoka mid.
Dwóch B. Dwóch B jest cały czas, ej.
Ja nie mam, ja nie mam.
Nie będzie mi da, panowie. Dwóch B jest.
Saju, możemy wejść razem długo w imo. Ja pójdę pierwszy, mam mniej granatów.
Flesza ci mogę dać chujoza, chcesz?
Dobra?
No dobra, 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 dobra.
Na refraga, Saju.
To dałem. A to Paweł mówi, kurwa.
Weźcie bombę.
Dałeś prawo?
W dołku?
W dołku.
Tak.
Ja wracam
Kurwa, to flash był.
Nie musisz, nie musisz.
stąd, idę do was.
W twojej stronę gali już.
Element ten smoka, Damian. Robię nam ekosystem, żebyśmy mogli wychodzić.
Ten gościu z A powinien na długo do niego iść, żeby mu pomóc jak coś, więc...
C T, C T.
Jest Roman.
Roman.
Kurwa, Roman jeszcze. What? C T, Roman i długa.
Za no B S jeszcze. Dwóch jest na A gdzieś. Galę podjeżdża jeden. Jeden za B S-em chyba.
Aj!
A kurde.
Ale ty masz dzisiaj sztos, Jarek, kurwa.
Ale Jaro ma zmysł, kurwa, jednak, patrzcie, no.
Co dorzuciłeś dzisiaj do suplementów?
Nice.
Ty nie kurwa, zapodam ci później.
Na P W napisz. Faktycznie niezła zabawa, jak są te granaty, jak umiemy, to się fajnie gra.
Dwóch B.
Ten flash to Mateusz jest dziesięć razy za późno, jak coś. Gala grają, gala grają.
Dolny nie ma.
Chodźmy.
Długa przyszedł, halo!
O, już nie idę, nie ma, nie ma sensu, nie ma sensu, nie ma
Ja nic nie widziałem.
Dwóch, dwóch, dwóch.
sensu. Nie ma sensu.
Dołek jest, próbuję go dziad... Dwóch długa jest, dwóch długa jest.
Dolny. Wjechał w dolny.
Pierwszy flash Mateusz był dwie sekundy za późno, a potem nie wiem, gdzie były kolejne.
Nie, na, na pewno nie był dwie. Był mo może o pół tem sekundy jakoś.
No to sekundę.
Panowie, lipa z sianem.
Saju, wymienisz się, jak nic nie grasz?
Jak ja nic nie gram, karę, Jarek, ja gram awupkę.
A, dobra.
<laughs> Nie no, kałacha, kałacha rzucę.
To zro... daj mu boosta.
Albo ty.
Daj mu boosta, Mati. Pójdziemy sobie pod B w ogóle teraz, co?
Daj mi boosta, no, daj mi boosta.
Daj mu boosta, Mati. Już?
Ostatnia runda, ty.
No, pójdziemy sobie pod B. Teraz. Będziemy sobie B.
Weźcie pakę, bo ja w dolny sprawdzę jeszcze.
No.
Raczej nie ma dolnego, raczej nie ma dolnego, ale trzymam chwilę jeszcze.
Co to jest?
Palił z gali, gale grają, gale grają.
A jak smok się będzie kończył, będziemy wchodzić.
Ty, daj boosta na galę, Mati.
Chodźcie już do nas. Chodźcie już do nas, please.
Ty, on, on, ja nie wiem, czy on nie dał tego flasha takiego jakby końcowej paczki.
Dasz mi boosta na galę, Mati?
Dobra.
Dru, szybko ten smok, powiem wam, przyszedł.
No, to bardzo dobrze.
Dolny wjechał po głowie.
Flashuję tam.
Leży i gala A W P.
Nie no, kurwa.
Paweł to będzie wytrzymał Praga.
Trzymam galę teraz.
Gala, oni grają agresywnie tej gali.
Trzymasz tą golę?
Paweł trzyma, ale ciemni.
To, to ten.
Leży. Podchodzę mida.
Ja sprawdzam sobie trup.
Jest tam idzie w lewo.
Idź do lewej.
Ja go szukam, próbuję.
Flesza mi dał. Do prawej raczej uciekł, do C T.
Mogę ci, Jarek, flesza środek dać na krótko.
To nie, niech sobie...
Na razie spoko, czekam jeszcze na skrót.
On, on, nie, nie, Jarek to imo niech sobie wyjdzie w ogóle, mi daj szuka fraga w respie C T. O, brawo, jeszcze jeden, jeszcze jeden był czy nie?
Leży mid. Nie wiem.
Kurwa, nie wiem, miałem schizofrenię.
Tak, gdzieś info jakieś dasz tam?
Nie wiem. Wchodzę, galę, galę wchodzę.
Trzy smoki macie.
Dawaj.
No. No dobrze, co? No, no.
Odbiegam. To jest tam mój, mój, mój.
Masz smok w B S-ie?
Ja kładę.
Plantuj w smoku.
Rampa może być, nie? Jedynie.
Może być.
C T jeden.
Jeden C T.
Ale długą jakoś tam sobie.
Do gali poszedł. Pal galę. A no, już nie ma Polaka. Jeden do gali na pewno.
No, gala blisko.
I długa.
A i długa.
Kurwa mać, no.
Oj.
Dobra, no pistolki ważne.
Mm, chodźcie na długo teraz chujoza i, i Sajo, chodź, macie respa, dobra. A pa, pasza z kluczerem na B. Ja staję z flashem, możesz zestryfować, sprawdzić Saju, czy idą. Jak, jak będą szli, to flashuję.
Za plecy tylko rzucaj.
Przed was tak flashuję, no, on was nie oślepi.
Nie idą, nie idą, nie idą.
Dobra, to plus. Ja wracam na mida.
Jest jeden, strajfowo jeden.
Flashuję teraz.
Fleszuj, fleszuj, fleszuj.
Teraz, teraz, dawaj.
Flashuję. Jeszcze raz do, do lewej wam. Bum. Bum.
Może Pago.
Trup jest jeden.
Nice.
Brama, brama.
Jest jeden, za niebieską.
Brama.
Brama.
Sam jest, sam jest, sam jest tam Pago.
Jestem kurwa szmatą!
Ja jestem Izak.
Co ja kurwa strzelam, no?
Środek jedna wyszła.
I w pizdę ta runda jest, bo ja nie zabijam ważnego fraga,
Palcie z tobą.
Niebiesko i brama.
no.
Brama uciekł już. Mama U B.
O, myślisz?
No. No ten drugi gdzieś zabijał nam idzie, nie?
Gdzie on Pago był?
Brama środek. Minus czterdzieści jakoś ma.
No może być w bramie wcelowany gościu
No wiem,
Mogli do trupa albo
tylko.
wiem.
na galę spierdolić.
Tak nie uciekniesz, nie? Gala chyba.
Gala.
Skurwiel wyszedł w dziurę.
Jeden gala leży, ale mid wiesz, wyszedł.
Dobrze, Izak.
Mhm.
Gala wchodzi, gala wchodzi. Flashuj nade mnie, pasza.
Stój, Izak, flesza. A jeszcze nie, czysto.
Skoczył resp.
I długa.
Gala, i gala.
Ja długo mam.
Dziękuję ci, Izak, fleszuję.
Wyjdzie flasha. Jest pod B S-em.
Bombę.
Bomba długa.
Jeden długa. Leży.
A jeszcze długa jest.
B S.
Bomba leży na screamie. Znaczy po, po respie C T S-a już. On może wziąć ją. Głęboko tam. Na windzie. Mógł wziąć.
Tak, wskoczył, wskoczył, wskoczył. Do B S-a.
Mm. Ja na długie jestem. Dwóch tam jest, nie?
Ja od gali.
Bez może być?
Element C T.
Bez, bez, bez za defaultem.
B S.
Super.
Najlepszy polski klaczer.
No.
Mam jednego flesza pewor tylko.
Palisz Mati, czy nie?
To nie przebiegam, palę tylko.
Spalę ci, no.
Przejmij ktoś to.
No i dam. Smok raz wybuchnie.
Wrzucają coś na B.
Ja do środka przebiegam. Łapię wam środek.
Ej, wybieg!
Kurwa,
Sam
To mój.
pomocy.
jesteś, Izak, sam.
A K B, A K B.
Dwóch przeszło.
Też chuja za flesza, pomóc mu?
Nie mam jak.
Rozjebie se łeb. Gruba i auto, gruba i auto.
Mam flesze też.
Mogę dać smoka na retake. Czekaj, daję smoka na okno na retake.
Leży mi ta wupa.
Jest, jest ciemnia.
Ja wyjdę oknem.
Mamy, mogę flashować wam.
Daj.
Dawaj.
Flashuję nad okno, Pevor.
Brama.
Bom, brama.
Jest brama. Nie wierzę. Dobrze, nice.
Nice, nice, nice.
Ja, ja... Ej, zróbmy dolną misję.
Rzuć Piotrek. O, dobra, dzięki.
Może tam patrzę jeszcze.
Możemy zrobić misję z dolnym, możemy zrobić misję z dolnym. Solo, saj, spowo, smoke długa, chujoza i gala chujoza, Izak długa.
Jaką?
Ja...
Słucham?
Jarek środek. Dolny misja! Idź solo długą.
Kurde.
Widział mnie.
Smoka ci dałem.
Jarek za W... A nie ma Jareka W P.
No nie ma wypływu.
No ja palę tam się galę na razie.
Jest dolny, jest dolny, jest dolny.
To był fleszuję raz.
I top...
Po Polaku znajduję.
Ja cofam, ja cofam, Pevor,
Wbiegł mi środek. Ze środka wbiegł na
No, to
cofam, cofam.
bok.
cofnijmy.
Jeden o dwóch. Zresztą.
Pakę ma Paweł.
Pakę mam, pakę mam.
Wracam.
Flash, uważaj brama. Uważaj brama.
Ja flashuję, do busta ci daję, chodź. Przebiega, okno, okno byś miał. Łap go. Nice.
Bieg.
Brama lewo jeszcze. Kurwa!
Co robi?
Mogliśmy się busnąć jeszcze, Jarek. No.
Czemu te muchy, wszystkie muchy kurwa siedzą na monitorze tu?
Nie, nie ma sensu już.
Tu po prostu jebie, czy o co chodzi? Czemu wszędzie nie siedzą muchy? Tylko tu kurwa na monitorze mi siedzi i mi chodzi kurwa lewo, prawo na monitorze, ja się nie mogę skupić.
Zobacz, przy parze jest. Zajebać go. A z flashem.
O kurwa, jak kucnąłem zamiast podskoczyć.
Nie było nic.
Leży.
Flashuję raz.
Poszedł.
Bum. Oni biało mają.
Nie, zatrzymali się w Double Doorsach. Skanowali sobie. Nie, weszedł.
Timo.
Pevor,
Lewo, lewo.
Przebili, ty.
cofamy stąd. Cofamy, Pevor. Ja podchodzę, ja podchodzę teraz, Pevor.
Teraz cofka, tak. Dobra, to ja z tobą gram.
Galę by trzeba przejąć.
Dwóch na długiej.
Mida wyszedł ze smoka.
Ja pierdolę.
Mida wyszedł.
Ja na radar patrzę.
Brawo.
Gala, gala
Idź na
Ja na screamie.
jeden.
długą od razu, Mati.
Gala?
Gala jest jeden, no.
No to jestem w piździe, bo ja na screamie.
Nie, on czeka, czeka na Matiego, ten gość.
Na mnie chyba czeka, no. Nie ma go.
Nie ma gali.
Kurwa. Palę B S.
O kurwa. Oni stoją w ogóle na, na rampie, strzelają w długą, ty.
Tak zwany cosplay Pawła Pawelczaka w tym momencie robię.
Nie uda się.
Kurwa!
O kurwa. On te...
Aj, jaki hedzik.
Ja nie widzę celownika.
Palisz?
Mhm.
Super, spaliłem.
Tym razem.
Nic nie wyszło.
Ja idę na galę idę od razu.
Łapie mi da.
Przejmij,
Palą, palą
Może, może być
przejmij.
mi da.
gala?
A, dobra.
Tak. Gala, gala. Podchodzi blisko już.
Super.
Ja idę środek. Może z tego smoka wyjść, nie? Czy nie?
Jeden macie dolny.
Smokuję mi da.
Wypalają galę.
Mogę ci bedać smoka w palce.
Jak to kurwa?
No może.
Wybieg mid.
Mati, piknij tego mida, flashuję go.
Ja mam flesza jeszcze.
Wychyli po flaszu, smokuję trup.
Znajduję to.
Podbiegł mi, flashuję go.
Leży. Dobry flash.
Mid, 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 mid za bramą.
O kurwa!
Nice.
Mid za bramą, ostatni.
Leży, to był ten.
Weźcie A W P później z C T.
Nie, jeszcze jeden był na bramie.
No zabiłem go.
Gala tupnął. Gala, wchodzi.
Pierdolę, Paweł, obrona Częstochowy.
Jest, no.
Dobrze to brzmi.
A W P C T. Mówcie info, gdzie jest gościu na przykład.
Mm.
Albo da, dam tego smoła.
Dobra. Daj, no.
Niedługo.
Nie było, nie widziałem, palę.
Nie było, nie było widać.
Był kurwa boost miał. Teraz.
O, to to, o, to, o,
Po czasie to piwko
O
o,
Top
wiem.
zrobiłem, no.
mid już wyszli.
Rozbijam saju smoka.
Ja lecę do A już.
Dasz mi flasza na, na galę?
Trzech środek.
Dasz mi flasza na galę?
Trzech środek.
Kurwa, spóźniony jestem. Flashuję teraz.
Mid
Trzech
Mida wyszedł.
weszli.
środek.
Nice.
Leży.
Jeszcze jeden. Flashuję pod jaja.
Smokuję tam, Mati.
I za go zabiję, i za go zabiję zaraz. Dwóch. Super. Paka. Nie ma,
Nie wiem.
Mógł B wyjść, mógł B wyjść.
czysto środek.
Mógłby wejść, no.
Albo, albo długo.
Ale... Jest... Y, a
Nie.
Top mi, top mi da wupa, no.
top i W P. Top i W P jest. Kurwa.
Ja idę trupa skrócić sobie chyba.
Bomba, bomba na Xboxie leży.
Kurwa, ale smoke.
Przy Xboxie, no.
N- nie wiem, gdzie ta paka była dokładnie.
Mogła jeszcze być do prawej trochę, no. Dwóch padło i jeden miał bombę.
Sprawdzam, czy paka jest.
Nie ma bomby.
Dowinął.
Takie wziął.
Weź sobie od respa nawet.
O, już idę z Pago chyba.
Hmm. Smoke, biegnę, biegnę.
Smoka.
Idę z tobą, Mati.
Flashuję górą.
Sprzedasz się.
Wiem.
Mati go ma.
Ale tam przygwożdżony.
<laughs> Najpierw podstawa to jest przygwoździć, a później dobić.
Czysto?
A, daj mi smoła i cofnę.
Tak.
Macie galę?
Smokuję, Mati, sobie.
Dobra, ja cofam.
Ja przejmuję środek, Jaro.
Lecą granaty, Mati!
Kurwa. Jeden mid jeszcze
Dobra, idę.
Jeszcze jeden gruba.
chyba był. Jeden gruba, jeden mid rzuca smoka. Brama blisko. Leży. I bez, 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 bez.
Zabijał mnie raz.
Bez, bez, bez!
Poświę górą raz.
Za podwójną. Nie plantuję.
Flashuję za ciebie jeszcze.
Nice.
Może misja dolny, Jarek środek A W P. Solo.
Idź, Jaro. Daj smoka, Izak.
Dawaj, dawaj, dawaj. Sprawdziliśmy to.
Nie ma Jarka.
Jestem, słuchać mnie?
Jest ciemnia.
Tak.
Dobra, to ja cofam.
Chcesz Jaro boosta?
Nie. Wychylę bez.
Ciemnia.
Palę dolny. Masz pikować se, ja trzymam.
Ja gram agresywnie teraz w trupie.
Trzymam,
Nie widzę ich.
Znajduję top mid.
trzymam dolny, trzymam.
Halo?
Pa ja patrzę tylko z respa C T longa, żeby nie przeszedł
Albo są przed długą.
Top mid flash.
do B S-a.
Wyszedł top mid.
Leży.
Nice. Flashowo mu chyba.
To był mój flash pod galą.
Dolny jest.
Ale jaja, dolny.
Ja mam zero.
Przejmujesz to klucior, czy nie?
Podchodzę, no.
A ja pod B muszę wejść. Długi od... nie patrzę już.
No właśnie, ja złapię, złapię jakoś.
Ja zachodzę B już. Nie wszedł B?
Ja spaliłem trupa sobie. Nie raczej.
No, ja sprawdzę to B, ale wycofał Tero
Ja daję flasha długą na razie.
Ja spaliłem dopiero co.
chyba, no.
Jest ciemnia, ciemnia. Mogę cię flashnąć, Jaro.
Cofnął. Cofnął, cofnął. Ja sobie podchodzę go, wiesz?
Długa jest, długa, długa.
To drugi będzie dobiegał też.
Flashuję tam.
Dwóch długa raczej. Nie tu. Przeszedł?
Nie, nie przeszedł jeszcze.
Ja biegnę jeszcze.
Teraz przebiega.
Ja plecy idę, nie musicie.
Jestem kurwa szmatą
Nie musicie.
Jeden obity za B S-em.
jebaną, no kurwa!
Kurwa!
Pali się.
Dwóch B S.
Super.
Brawo.
Ale.
Nie no, dwadzieścia dwa mu dałem, ja pierdolę.
Ale zjebał.
W końcu.
Brawo.
W końcu coś zagrane.
Udało się.